Informator o egzaminie maturalnym z matematyki przygotowany przez Centralną Komisję Egzaminacyjną i w tym informatorze znajduje się zbiór zadań. Kolejne zadania, dziewiąte, poprzednie zadania są w poprzednich filmach połączone, wszystko jest w jedną playlistę, link znajduje się w komentarzu. Oprocentowanie na długoterminowej lokacie w pewnym banku wynosi 3% w skali roku, już po uwzględnieniu podatków. Po każdym roku oszczędzania są doliczane odsetki od aktualnego kapitału znajdującego się na lokacie zgodnie z procentem składanym. No to jeżeli zgodnie z procentem składanym, to wzór na procent składany, który jest w tablicach maturalnych, i mam zaznaczyć po 10 latach oszczędzania w tym banku i bez wypłacania kapitału ani odsetek w tym okresie kwota na lokacie będzie większa od kwoty wpłaconej na samym początku o, no i teraz pytanie, o ile procent. Kwota końcowa równa się kwota początkowa 1 plus, no i tu mam oprocentowanie P setnych. Lokata w banku jest 3%, czyli to są 3 setne, czyli 3 przez 100, tak? Jeżeli P to są procenty, a jeżeli podaję w ułamku, to już piszę od razu 3 setne. No i ta lokata jest na 10 lat, N to jest liczba lat, czyli do potęgi dziesiątej. Czyli to jest K0 1,03 do potęgi dziesiątej, czyli K0 razy. No i teraz jeżeli mamy kalkulator zwykły, no to trzeba zrobić 1,03 razy 1,03 równa się, równa się, równa się i liczyć, tak? 1,03 razy 1,03 równa się, to jest do drugiej, równa się do trzeciej, równa się do czwartej i tak dalej. Klikamy 10 razy i otrzymujemy 1,3439, czyli w zaokrągleniu 1,34 K0. Na początku miałem na lokatę wpłacone K0. Po 10 latach mam 1,34 K0, czyli o 0,34 K0 więcej niż na początku, czyli o 34%. To jest odpowiedź B.
Zadanie dziesiąte. Na wykresie przedstawiono zależność logarytm k od t, gdzie k od t jest liczbą bakterii w próbce po czasie t wyrażonym w godzinach, jaki upłynął od chwili t0 rozpoczęcia obserwacji. Gdy upłynęły dokładnie 3 godziny od chwili t0, liczba k bakterii była równa. Na osi x mam czas, czyli czas t równy 3 jest tutaj. To znaczy, że teraz patrzę na wykresie dla czasu t odpowiadająca wartość to jest 3. Czyli to. Z tym, że na osi nie mam wartości y, czyli y jest równe 3, tylko na osi wartości mam logarytm, czyli teraz muszę ten logarytm wyliczyć. Logarytm k od t jest równy 3. Czyli logarytm k od, no i wiem, że czas jest 3, czyli k od t równa się 3. T to jest czas, a k od t to jest liczba bakterii w danym momencie, w danym czasie. Czyli teraz będę liczył ten logarytm. Ten logarytm jest przy podstawie 10. To zgodnie z definicją logarytmu podstawa, czyli 10 do wyniku, czyli do 3, musi mi dać liczbę logarytmowaną, czyli k od t. To znaczy, że k od t jest równe 10 do potęgi trzeciej. Jeszcze raz, jest to zgodnie z definicją logarytmu, czyli k od t, czyli oczywiście k od 3, czyli liczba bakterii po czasie t 3 godzin jest równa 10 do potęgi trzeciej, czyli 1000, to oznacza odpowiedź C.
Zadanie 11. Zadanie z logarytmami. Logarytm przy podstawie 2 i tu mam nawias kwadratowy, liczbę w nawiasie kwadratowym i zacznę od tej liczby, czyli pierwiastek z 2 do kwadratu razy pierwiastek z 2 do potęgi czwartej razy pierwiastek z 2 do potęgi ósmej. To jest 2 razy 4 razy 16, ale jeżeli ktoś nie wie, jak na przykład do ósmej potęgi podnieść pierwiastek, tak w pamięci, to możemy to zamienić na potęgi. Może nawet tak będzie lepiej, bo jeżeli zostawię to w postaci potęgi o podstawie 2, to łatwiej mi będzie ten logarytm wyliczyć. Czyli pierwiastek z 2 to jest 2 do 1 drugiej.
2 do 1 drugiej i do ósmej. 2 do 1 drugiej i do drugiej wykładniki mnożę. 1 druga razy 2 to jest 1. 1 druga razy 4 to jest 2 i 1 druga razy 8 to jest 4. No i mam 1, 2 i 1, 4 i 16. Ale nie będę tego zamieniał na liczby, tylko wykonam działania na potęgach, czyli mam potęgę o podstawie 2. Wykładniki dodaję. 1 plus 2 plus 4 jest 7. Czyli wracając do logarytmu, logarytm przy podstawie 2, no i teraz zamiast tego nawiasu kwadratowego mam 2 do potęgi siódmej. Podstawa logarytmu, czyli 2, do jakiej potęgi należy podnieść, żeby otrzymać liczbę logarytmowaną 2 do potęgi siódmej. No to tak po prostu 2 muszę podnieść do potęgi siódmej, żeby mieć 2 do siódmej. Czyli ten logarytm jest równy 7, czyli zaznaczam odpowiedź B.